Cześć, ja nazywam się Michał Gajdzik i zapraszam Was na sportowe podsumowanie marca. Zacznijmy od piłki nożnej, a dokładnie od Ligi Mistrzów, gdzie poznaliśmy ćwierćfinalistów. Arsenal Londyn rozgromił w dwumeczu P S V Eindhoven dziewięć do trzech. W madryckim pojedynku lepszy okazał się Real Madryt, który po wielu emocjach, nerwach i niemałych kontrowersjach wygrał po serii jedenastek, która rozstrzygnęła sprawę awansu. W kolejnym hicie tej fazy P S G pokonało po wspaniałej grze oraz także serii jedenastek Liverpool Arniego Slota, który był faworytem do wygrania tych rozgrywek. Ostatnia para z tej części drabinki to dwumecz Aston Villa przeciwko Club Brugge i to drużyna z Anglii pewnie pokonała w dwumeczu belgijską drużynę sześć jeden. Przechodząc do drugiej części drabinki, na pierwszy ogień idzie starcie F C Barcelony z Benficą Lizboną. Obie drużyny grały już przeciwko sobie w Lidze Mistrzów w tym roku, wtedy lepsza okazała się Duma Katalonii, wygrywając to szalone spotkanie pięć do czterech. W tym dwumeczu emocji też nie brakowało. W pierwszym spotkaniu po czerwonej kartce dla F C Barcelony Wojtek Szczęsny musiał wykazać się niemałymi umiejętnościami, aby uchronić Blaugranę przed porażką. I udało mu się to. Barcelona wygrała pierwsze spotkanie jeden do zera, a w drugim meczu tylko bardziej potwierdziła swój awans, ogrywając Benfikę cztery jeden w całym dwumeczu. Kolejny ćwierćfinalista to Borussia Dortmund, która wygrała swój dwumecz przeciwko Lille trzy do dwóch. Borussia pokazuje, że są oni jeszcze w walce o najlepsze trofea. Kolejny pojedynek to niemieckie starcie dwóch gigantów. Bayern Monachium grał przeciwko Bayerowi Leverkusen. I to drużyna Vincenta Kompany'ego pewnie wygrała ten dwumecz aż pięć do zera. I ostatnia para, czyli Inter Mediolan kontra Feyenoord Jakuba Modera. Włoska drużyna awansowała do ćwierćfinału, wygrywając ten dwumecz cztery jeden. Pary ćwierćfinałowe prezentują się następująco. Borussia Dortmund kontra F C Barcelona, Bayern Monachium kontra Inter Mediolan, Arsenal Londyn kontra Real Madryt oraz Paris Saint-Germain kontra Aston Villa. Pary ćwierćfinałowe Ligi Europy to Tottenham kontra Eintracht Frankfurt, Olympique Lyon kontra Manchester United, Glasgow Rangers kontra Athletic Bilbao oraz Bodo Glimt kontra Lazio Rzym. Teraz przejdźmy do par ćwierćfinałowych Ligi Konferencji, w których zagrają aż dwie polskie drużyny. Real Betis zagra przeciwko Jagiellonii Białystok, N K E Celje zmierzy się z Fiorentiną, Chelsea Londyn o awans do półfinału tych rozgrywek będzie rywalizować przeciwko Legii Warszawa i ostatnia para, czyli Djurgården kontra Rapid Wiedeń. Newcastle United po siedemdziesięciu latach zdobywa trofeum, pokonując w finale Carabao Cup Liverpool dwa do jednego. Drużyna Srok pokazała się z naprawdę dobrej strony, wykorzystując błędy przeciwnika, który był uważany za faworyta do triumfu. Dużą rolę odegrali tu niezwykli kibice Newcastle, którzy ponieśli swoją drużynę dopingiem i po końcowym gwizdku mogli się cieszyć z upragnionego pucharu.
A Eddie Howe został pierwszym od siedemnastu lat angielskim szkoleniowcem, który zdobył jakikolwiek puchar w Anglii. Przejdźmy do tabeli Premier League, gdzie na czele znajduje się Liverpool z siedemdziesięcioma punktami, drugi jest Arsenal, trzecie Nottingham, czwarta Chelsea Londyn i piąty Manchester City, siódme Brighton, ósma dopiero Aston Villa, Manchester United, który nadal nie odnalazł dobrej formy na trzynastym miejscu, a tuż za nim Tottenham. W strefie spadkowej Ipswich Town, Leicester oraz Southampton. Skupmy się teraz na tabeli Ekstraklasy. Na pierwszym miejscu nowy lider, czyli Raków Częstochowa, druga jest Jagiellonia Białystok, a za nią Lech Poznań, która ostatnio dołuje, przegrywając z Jagiellonią oraz Śląskiem Wrocław. Czwarta Pogoń, piąta Legia Warszawa, szósta Cracovia, siódmy Górnik Zabrze, który nie wykorzystał sytuacji na awans w tabeli, dziewiąty G K S Katowice, który dał nam niezły szpil w meczu z Górnikiem i drużyna z Katowic w wspaniały sposób zadebiutowała na swoim nowym stadionie, wygrywając mecz przyjaźni z Górnikiem Zabrze. Dwunasty dopiero Widzew Łódź, a w strefie spadkowej Stal Mielec, Zagłębie oraz Śląsk Wrocław. W La Liga na pozycji lidera znajduje się F C Barcelona z sześćdziesięcioma sześcioma punktami, drugi jest Real Madryt, który traci do lidera trzy punkty. Trzecia Atletico Madryt, które po przegranej z F C Barceloną oraz remisie ze Espanyolem oddaliło się od Mistrzostwa Hiszpanii. Czwarty Athletic Bilbao, piąty Villarreal, szósty Real Betis, który odżył dzięki świetnej grze Isco oraz Antonego, dwunasta Sevilla, piętnasta Valencia, która wydostała się ze strefy spadkowej, w której teraz znajduje się Leganes, Las Palmas oraz Real Valladolid. Przejdźmy teraz do ćwierćfinałów Ligi Narodów. Francja pokonała w dwumeczu reprezentację Chorwacji po rzutach karnych. I trzeba przyznać, że nie był to łatwy dwumecz dla wicemistrzów świata, ponieważ Chorwaci naprawdę walczyli do końca i zabrakło niewiele, aby to oni awansowali do półfinału. Kolejny ćwierćfinał to starcie Danii z Portugalią. Ekipa z Cristiano Ronaldo w składzie wygrała ten dwumecz, pokazując swoją siłę szczególnie w drugim meczu, gdzie ograli Duńczyków aż pięć do dwóch. Następne niezwykłe starcie to spotkanie Hiszpanii z Holandią, które dostarczyło nam wielu emocji i dużej dawki futbolu na najwyższym światowym poziomie. Mistrzowie Europy wygrali ten dwumecz z Holendrami po serii rzutów karnych, a w samym dwumeczu padł wynik pięć pięć. I ostatni ćwierćfinał, czyli Niemcy kontra reprezentacja Włoch. Do półfinału awansowała reprezentacja Niemiec, pokonując Włochów pięć cztery. Pary półfinałowe prezentują się następująco. Niemcy zagrają z Portugalią, a Francja podejmie reprezentację Hiszpanii. Skupmy się teraz na zgrupowaniu naszej polskiej kadry, podczas którego rozegrała ona dwa spotkania w ramach kwalifikacji do mundialu, który odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku w U S A, Kanadzie oraz Meksyku. Michał Probierz musiał naprawdę się wysilić, aby powołać kadrę na to zgrupowanie, ze względu na kontuzję takich zawodników jak Piotr Zieliński czy Nikola Zalewski. Wygranymi tego zgrupowania są Łukasz Skorupski, który zachował dwa czyste konta w tych spotkaniach i przyczynił się mocno do tego, że nie skompromitowaliśmy się w meczu z Litwą. Kolejny wygrany to Jakub Kamiński, który pokazał się z bardzo dobrej strony i wprowadził powiew świeżości w kadrze, pokazując, że pomimo braku minut w Wolfsburgu potrafi dobrze grać dla reprezentacji. A z przegranych kadrowiczów to na pewno musimy wymienić Kacpra Urbańskiego, który nie rozegrał ani minuty w tych dwóch spotkaniach, pomimo tego, że każdy myślał o nim jako podstawowym zawodniku naszej reprezentacji. Przegranym tego zgrupowania jest także Jakub Piotrowski, który bardzo słabo wypadł w meczu z Litwą i nie pokazał nic z tego, co grał kiedyś, co przyczyniło się do tego, że nie podniósł się on z ławki rezerwowych w meczu przeciwko Malcie.
Oba mecze wygraliśmy i aktualnie jesteśmy liderami naszej grupy z dorobkiem sześciu punktów. Do naszej grupy dołączy reprezentacja Holandii po przegranym ćwierćfinale Ligi Narodów. Będzie to nasz główny rywal w walce o bezpośredni awans na mundial i kadra Michała Probierza będzie się musiała mocno postarać, bo Holandia to jest o wiele wyższa półka niż Litwa, Malta czy Finlandia. Przejdźmy teraz do siatkówki, a dokładnie do końcowej tabeli fazy zasadniczej plus ligi. Pierwsze miejsce zajął Jastrzębski Węgiel z dorobkiem siedemdziesięciu pięciu punktów, drugi był Projekt Warszawa, trzeci Aluron C M C Warta Zawiercie, czwarta Bogdanka Luk Lubin, piąta Zaksa Kędzierzyn-Koźle, a pierwszą ósemkę zamknęła drużyna Norwida Częstochowa. Trzech oficjalnych spadkowiczów to Stal Nysa, która przegrała utrzymanie w ostatniej kolejce, G K S Katowice oraz M K S Będzin. Pary fazy play-off plus ligi prezentują się następująco. Jastrzębski Węgiel zagra przeciwko drużynie z Częstochowy, Projekt Warszawa zmierzy się przeciwko Skrze Bełchatów, Aluron C M C Warta Zawiercie podejmie Asseco Resovię Rzeszów i ostatnia para, czyli Bogdanka Luk Lubin kontra Zaksa Kędzierzyn-Koźle. Dowiedzieliśmy się, że tegoroczne Final Four Ligi Mistrzów odbędzie się w łódzkiej Atlas Arenie w dniach szesnastego do osiemnastego maja. Zobaczymy w nim aż dwie polskie drużyny, które zmierzą się przeciwko sobie w półfinale. Zdobywca Superpucharu Polski Aluron C M C Warta Zawiercie zagra z mistrzem Polski, czyli drużyną Jastrzębskiego Węgla. W drugim półfinale zobaczymy starcie włosko-tureckie, ponieważ Perugia zagra z Halkbankiem Ankara. Przejdźmy do tenisa i tego, co wydarzyło się w Indian Wells. Iga Świątek odpadła po raz kolejny z Rosjanką Mirą Andriejewą w amerykańskim prestiżowym turnieju. Cieszyć może fakt, że siedemnastolatka wygrała cały turniej, pokonując w finale Arynę Sabalenkę dwa jeden. Jest to już drugi z rzędu turniej rangi tysiąc wygrany przez tą młodą, utalentowaną zawodniczkę. Przechodząc do męskiego Indian Wells, wygrał je nieoczekiwanie Jack Draper, który wygrał w finale z Duńczykiem Holgerem Rune sześć dwa, sześć dwa. Młody Brytyjczyk w drodze po swój triumf pokonał między innymi Carlosa Alcaraza, Bena Sheltona czy Taylora Fritza. Przechodząc dalej, skupmy się na Miami Open, gdzie Iga Świątek niestety odpadła już na poziomie ćwierćfinału, przegrywając z dziewiętnastoletnią Filipinką Aleksandrą Ealą. W finale tego turnieju zagrała Aryna Sabalenka oraz Jessica Pegula i to pierwsza rakieta świata wygrała z Amerykanką dwa zero i umocniła się na fotelu liderki rankingu W T A. Męski turniej w Miami dostarczył nam wielu emocji, a zwieńczeniem tego ciekawego turnieju był finał Nowaka Djokovicia przeciwko Jakubowi Mensikowi. Młody Czech pokonał serbską legendę tenisa dwa zero i zdobył swój pierwszy tytuł A T P tysiąc w karierze. Przejdźmy teraz do Formuły jeden, ale zanim to skupmy się na sukcesie naszego młodego Polaka w F trzy. Roman Biliński zajął trzecie miejsce w sprincie do Grand Prix Australii oraz dziewiąte miejsce w wyścigu głównym. Polak mógł osiągnąć znacznie więcej, ale i tak jest radość, że coś zaczyna się dziać dobrego dla Polski w Formule trzy. Przechodząc do F jeden, podsumujmy sobie weekend wyścigowy w Australii. Pierwsze kwalifikacje w tym roku wygrał Lando Norris z McLarena, ogrywając duet Mercedesa, Red Bulla i Ferrari. Na drugim miejscu uplasował się Oscar Piastri, a trzeci w kwalifikacjach był Max Verstappen. Nie zachwyciło Ferrari, które zajęło dopiero siódme i ósme miejsce.
Skupmy się teraz na wyścigu i przypominam, że był to deszczowy wyścig, co przyczyniło się do wielu nieoczekiwanych rezultatów. Wyścig wygrał Lando Norris, utrzymując swoją pozycję po kwalifikacjach. Gorzej poradził sobie jego kolega z zespołu, który na kilka okrążeń przed końcem wyjechał poza tor, przez co stracił wiele pozycji i zajął dopiero dziewiąte miejsce. Jeżeli chodzi o debiutantów, to nie był to dla nich najlepszy wyścig. Isack Hadjar rozbił się już na okrążeniu formułującym, Jack Doohan także odpadł na początku tego wyścigu, Gabriel Bortoleto również nie ukończył wyścigu, a Oliver Bearman ukończył jako ostatni z tych, którzy dojechali do mety. Fantastyczny debiut zaliczył Andrea Kimi Antonelli, który po starcie z szesnastej pozycji ukończył swój pierwszy wyścig na czwartym miejscu, pokazując, że potrafi wykorzystać trudne warunki, które wyrównują osiągnięcia bolidów. Przejdźmy do drugiego weekendu wyścigowego, który był także weekendem sprinterskim. Pole position oraz cały sprint wygrał Lewis Hamilton i jest to dla niego, jak i dla Ferrari pierwsza wygrana w sprincie Formuły jeden. Bolid Brytyjczyka naprawdę prezentował się fantastycznie podczas sprintu i pod koniec Lewis Hamilton uzyskał aż sześciosekundową przewagę nad rywalami. Kwalifikacje do wyścigu głównego wygrał po raz pierwszy w swojej karierze Australijczyk Oscar Piastri, drugi był George Russell z Mercedesa, a trzeci lider klasyfikacji kierowców Lando Norris. McLaren zdobył dublet w Grand Prix Chin, zostawiając daleko z tyłu resztę stawki. Trzeci wyścig w karierze wygrał Piastri, drugi był Lando Norris, a trzecie miejsce zajął Brytyjczyk George Russell. Jednak to, co najciekawsze, wydarzyło się kilka godzin po wyścigu. Ponieważ F I A zdyskwalifikowało aż trzech kierowców z wyścigu, Lewis Hamilton został zdyskwalifikowany za zbyt zdartą deskę, która znajduje się pod bolidem, a Charles Leclerc oraz Pierre Gasly z Alpine za zbyt małą masę bolidów po wyścigu. Kilka dni po wyścigu w Chinach Red Bull ogłosił, że Yuki Tsunoda będzie kierowcą Czerwonych Byków już od swojego domowego wyścigu w Japonii, wymieniając Liama Lawsona, który radził sobie fatalnie w dwóch pierwszych wyścigach tego sezonu. Przejdźmy do klasyfikacji kierowców, gdzie widzimy, że Lando Norris jest liderem z czterdziestoma czteroma punktami na koncie, drugi jest Max Verstappen, a trzeci George Russell, kierowcy Ferrari dopiero na dziewiątym i dziesiątym miejscu. Alex Albon po dwóch dobrych weekendach znajduje się na szóstym miejscu, tak samo jak Esteban Ocon, który zgromadził już dla amerykańskiego zespołu dziesięć punktów. Żadnych punktów nie zdobyli jeszcze Isack Hadjar, Pierre Gasly, Liam Lawson, Jack Doohan, Gabriel Bortoleto oraz, co może dziwić, Fernando Alonso, który nie ukończył żadnego wyścigu w tym sezonie. W klasyfikacji konstruktorów prowadzi McLaren, drugi jest Mercedes, a trzeci Red Bull, czwarty Williams, Ferrari dopiero piąte, szósty Haas, a jedynym zespołem, który nie zdobył jeszcze punktów, jest francuskie Alpine. I to już wszystko w sportowym podsumowaniu marca. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, gdzie informuję Was o najnowszych informacjach ze świata sportu. Trzymajcie się, cześć!